Szanowni Państwo, a przed Państwem w tej chwili występ Ochotniczej Straży Pożarnej w Garwolinie. Straż, y, Orkiestra Straży miała dzisiaj już swoje pięć minut, prowadziła korowód po uroczystej mszy świętej, która odbiła, odbyła się o godzinie dziesiątej w kolegiacie. Natomiast teraz przed Państwem koncert, koncert orkiestry. Orkiestra Dęta przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Garwolinie powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. W czasach zaborów pełniła ważną rolę w krzewieniu i popularyzacji polskich melodii wśród społeczeństwa. Wydarzenia pierwszej i drugiej wojny światowej przerwały jej działalność. Po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku orkiestra wznowiła swoją działalność. Kapelmistrzem został pan Zygmunt Tkaczyk, a od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Tadeusz Miętus, który wielką uwagę przywiązywał do kształcenia młodzieży. Młodzi uczniowie zdobywali tu podstawy wiedzy, wiedzy muzycznej, co pozwoliło im kontynuować naukę w szkołach muzycznych. Wychowankowie orkiestry pracowali w takich orkiestrach jak Reprezentacyjna Orkiestra Wojska Polskiego, Reprezentacyjna Orkiestra P K S, Zespół Estradowy Wojsk Ochrony Pogranicza Granica, Zespół Pieśni i Tańca Mazowsze, Operetka Warszawska, Warszawska Opera Kameralna. Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Garwolinie może poszczycić się licznymi sukcesami. Pod batutą Tadeusza Miętusa orkiestra doszła trzykrotnie do finału Ogólnopolskiego Festiwalu Orkiestr Dętych w Garwolinie, zajmując w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pierwsze miejsce, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku czwarte miejsce i ponownie pierwsze miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku orkiestra reprezentowała Polskę na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr Dętych w Czechosłowacji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku po przejściu kapelmistrza Tadeusza Miętusa na emeryturę kapelmistrzem został pan Ryszard Szewczyk, a jego zastępcą Marek Kozicki, który w późniejszym okresie został kapelmistrzem. W dwa tysiące piątym roku kapelmistrzem został Zbigniew Miętus, a jego zastępcą Tadeusz Miętus. Orkiestra została odmłodzona, liczy obecnie sześć